Dobrze, to w takim razie witam bardzo serdecznie Państwa na dzisiejszym naszym zebraniu, spotkaniu podkomisji, która ma przeanalizować zmianę ustawy o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta. Serdecznie przepraszam za chwilowe opóźnienie. Oczywiście to wynikło z kłopotów komunikacyjnych. Przeprowadziliśmy już dyskusję na temat tej poprawki, tej zmiany ustawy, za co dziękuję. Wówczas to tylko do pana. Aha, dobrze. No tak, i w związku z tym, że przeprowadzona została dyskusja, to w dzisiejszym porządku dziennym jest kontynuacja właśnie rozpatrzenia tego rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy o prawach pacjenta. W tej dyskusji wybrzmiały różne głosy i do tegośmy zmierzali, aby tak zapisać kwestię opieki nad osobami o niepełnosprawności znacznej, a także nad dziećmi, aby nie było to kontrowersyjne, ale lepiej gdyby to było nieodpłatne. Konsultowaliśmy to, pan minister to konsultował jeszcze z organizacjami pozarządowymi i w wyniku tego myśmy też to analizowali, w wyniku tego będzie wniesiona poprawka do projektu tej ustawy o zmianie ustawy o prawach Rzeczniku Praw Pacjenta. Czyli w takim razie teraz to po kolei, prawda? Czyli po tej dyskusji i po wstępie przystępujemy do rozpatrzenia projektu tej ustawy. Czyli ustawa o zmianie ustawy o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta. Czy ktoś wnosi do tego uwagi? Do tytułu. Nie ma uwag. Dziękuję bardzo. Czyli znaczy, czyli rozumiem, że tytuł ustawy został przyjęty. Artykuł pierwszy. Zmiana pierwsza. Czy ktoś do tego zapisu wnosi uwagi? Czyli punkt pierwszy, nie widzę uwag. To znaczy, że punkt pierwszy został przyjęty. W artykuł pierwszy, artykuł, przepraszam, 34 został przyjęty. Sekundę, bo się nie mogę. Nie. Zmiana pierwsza. Właśnie, chcę już sekundę. Zmiana druga. Teraz zmiana druga. Teraz zmiana druga. Tak, tutaj będzie poprawka, czyli Tak? Zaraz, bo sekundę. Czyli w artykule, nie wiem jak to, przepraszam. Proszę. Zaraz, no więc właśnie, gdyby... Zaraz coś powiem po ludzku, tylko że chcemy wiedzieć, do którego punktu, moment. Bo poprawka pana posła Skuteckiego. Dobrze, proszę bardzo.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Podkomisjo, znaczy tak, mamy w tej chwili na stole dwie do zmiany drugiej, ponieważ przyjęliśmy zmianę pierwszą, rozpatrujemy zmianę drugą. Do zmiany drugiej mamy na stole, jak rozumiemy, dwie poprawki. Pierwsza poprawka pani poseł do litery B i do tego samego fragmentu, też do litery B, poprawka pana posła Skuteckiego, które merytorycznie różnią się tym, iż poprawka pani poseł przewodniczącej jest dalej idąca, ponieważ pani poseł jakby proponuje, aby krótko darmowe dla osób, o których mowa w tym przepisie, były jakby te wszystkie elementy, nie ma żadnych wyłączeń, ponieważ projekt wyłączał koszty posiłków, używania pościeli dodatkowego łóżka. Pani poseł, likwidując wyłączenie, jakby przesądza, że tychże kosztów nie będą ponosić osoby opiekujące się chorymi. Natomiast poprawka pana posła Skuteckiego jest nieco węższa, ponieważ pan poseł zostawił w swojej propozycji obciążenie opiekunów kosztami posiłków. Także no jeszcze mamy oczywiście pytanie, czy w kontekście poprawki pani poseł, czy pan poseł swoją poprawkę podtrzymuje, czy wycofuje.
Już przeczytamy. Ja przepraszam, to właśnie, bo byłam... Nie lecimy dalej. Pani poseł, dobrze, ja przepraszam, bo tak, ponieważ poprawka posła Skuteckiego i ta, więc nie chciałam być niegrzeczna i nie wiedziałam, od której zacząć. Pan tutaj zbroja mi pomógł, w związku z tym w takim razie to ja może w takim razie zacznę od swojej poprawki, chyba że pan poseł Skutecki, no najwyżej potem się wypowie, tak? No to dobrze, czyli w takim razie poprawka przeze mnie wniesiona dodaje ustęp czwarty w brzmieniu. Przepis ustępu pierwszego nie stosuje się w przypadku dodatkowej opieki pielęgnacyjnej, o której mowa w artykule 34 ustęp 3. A uzasadnienie to po ludzku to brzmi tak, że w wyniku przeprowadzonej dyskusji na temat określenia w projekcie ustaw wyłączeń od wprowadzającej niniejszej ustawy zasady, że rodzice lub opiekunowie nie mogą być obciążani opłatą z tytułu opieki sprawowanej nad dzieckiem lub pacjentem posiadającym orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności w szpitalu lub innym zakładzie leczniczym podmiotu leczniczego wykonujący działalność leczniczą w rodzaju stacjonarnej całodobowe świadczenia zdrowotne. W rozumieniu przepisów ustawy o działalności leczniczej proponuje się Określić nowo dodawanym ustępem 4 do artykułu 35 ustawy z dnia 6 listopada 2008 o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta z późniejszymi zmianami, że podmiot leczniczy nie będzie miał prawa pobierania opłaty od osób sprawujących opiekę nad małoletnim pacjentem lub pacjentem posiadającym orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności.
Ja się chciałam tylko zapytać, to rozumiem, że nie będzie pobierana opłata, ale czy teraz szpital musi zapewnić łóżko?
Tutaj myślę, że pan minister na ten temat się wypowie.
Tutaj piszę w artykule pierwszym, punkt pierwszy i podpunkt B, że dodatkowa sprawowana opieka to rozumie się prawo do pobytu.
Ja myślę, że pan minister nam... Bardzo proszę, pan minister Maciej Miłkowski. Już odpowiada pan minister.
Prawo pobytu na dzień dzisiejszy jest zagwarantowane dla rodzica bądź opiekuna prawnego wraz z dzieckiem i może być tylko odebrane ze względów medycznych, epidemiologicznych, czyli normalnie rozumiane, że ordynator ma prawo na OJOM nie wpuścić po to, żeby rodzic mieszkał i tak dalej wraz z dzieckiem. W związku z tym nie jest to obligatoryjne, a tutaj mowa w tym przepisie, że w przypadku, to co pani poseł przeczytała, że w przypadku dzieci i osób z niepełnosprawnością szpital nie ma prawa pobierać dodatkowych opłat. W całości tak rozumiem.
No ja rozumiem, panie ministrze.
Tak, ale nie wynika, pani poseł, nie wynika z tego zapisu, że szpital ma obowiązek zapewnić łóżko.
No dobrze, tu nie wynika z przepisu, ale matka przyjdzie i powie, że ona chce gdzieś się położyć spać. Bo jeżeli tutaj z tego przepisu właśnie nic nie wynika znowu z kolei. Bo to wynika, że tak, mają rodzice czy tam opiekunowie prawo do pobytu. Nie wiemy, co to znaczy pobyt. Jeżeli pobyt całodobowy, to jeżeli matka będzie przez całą dobę 24 godziny na dobę, to ona będzie chciała się położyć, odpocząć, bo będzie zmęczona. Tu dalej nie wynika z tego, tu wynika, że oczywiście żadnej dodatkowej nie powinniśmy pobierać opłaty. No i teraz, bo to w szpitalach technicznie będzie problem, bo matka powie, że ona chce mieć, bo jeżeli do tej pory też nie było nigdy zapisu, bo dzieci wiadomo, że przy dzieciach ci rodzice byli, ale przy osobach niepełnosprawnych, a osoby niepełnosprawne to niekoniecznie dzieci. I jeżeli teraz opiekun przy osobie niepełnosprawnej też ma prawo pobytu, To tylko, bo do tej pory zawsze było, że szpital jest otwarty do odwiedzania i regulamin szpitalny nakłada, w jakich godzinach te odbywa się odwiedzanie pacjentów. W tej chwili prawo pobytu, no to właśnie, czy to jest całodobowe, czy nie? Czy jeżeli osoba niepełnosprawna dorosła będzie, bo tu technicznie będzie zaraz bardzo dużo pytań i bardzo dużo przeszkód.
Pani poseł, gdybyśmy popatrzyli na całą treść ustawy o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta, no to artykuł 9, rozdział 9, prawo pacjenta do poszanowania życia prywatnego i rodzinnego, no tutaj przecież mówimy, my tego nie zmieniamy. Ma prawo do dodatkowej opieki pielęgnacyjnej, przez co się rozumie, potem, że pacjent ponosi koszty. Tutaj wyłączamy tylko koszty, niczego nie zmieniamy więcej. No to jest ustawa przecież sprzed lat, sprzed wielu lat. No. Przez to się rozumie to, że jak są warunki, myślę, że wszystkiego nie dopowiemy ustawą. Zmieniamy, dlatego że zmieniamy, ponieważ było tu zapisane, że pacjent ponosi koszty realizacji praw, o których mowa w tych artykułach i to skutkuje poniesionymi kosztami przez podmiot leczniczy. Tutaj wyłączamy tylko opiekunów dzieci i opiekunów osób niepełnosprawnych, a o innych osobach nie mówimy, nie wyłączamy tamtych innych, którzy też chcą przebywać, a wynika to z prawa pacjenta do opieki osób najbliższych. Wszyscy inni po prostu w dalszym ciągu pozostaje ten przepis taki, jaki był w ustawie o prawach pacjenta, wyłączamy tylko opiekunów dzieci i osób niepełnosprawnych. Pan poseł Skutecki, proszę bardzo.
Tak ad vocem trochę do pani poseł. Dzisiaj i tak rodzice mają prawo pobytu z dzieckiem. I tak mają takie prawo, co nie znaczy, że szpital ma obowiązek zapewnić im jakieś komfortowe warunki. Zapewnia im takie warunki, jakie może. No, czasami to jest łóżko polowe, czasami to jest krzesło, czasami to jest zwykłe łóżko. I w tym zakresie nowelizacja w ogóle nie ingeruje przecież. To jest mowa wyłącznie o kosztach. A to, czy rodzic będzie miał zapłacić, czy nie będzie miał zapłacić, nie zmienia zupełnie możliwości szpitala, żeby mu zapewnia albo nie zapewnia. No jeżeli może, to zapewnia. No, wydaje mi się, że to jest chyba oczywiste. Znaczy, tak mi się wydaje, ale jeżeli doprecyzować należy, no to pomyślmy o tym pewnie.
Tak. Nie, tak, dziękuję. Mi się wydaje, że znaczy ja też w tym samym duchu się wypowiadam, bo to wynika z ogólnej ustawy o Rzeczniku Praw Pacjenta. Pani poseł Krzyńska i potem pan rzecznik.
Dziękuję bardzo. Ja rozumiem tą poprawkę, że nie będą mogły szpitale pobierać opłaty za to, że ktoś sprawuje opiekę. Proste. Bardzo czytelne. Bo do tej pory to, że był opiekun, brano opłaty za to, powiedzmy, że człowiek oddychał tam powietrzem albo poszedł i z łazienki skorzystał. Teraz ta ustawa po prostu zablokuje te opłaty za nic. O właśnie. Dziękuję.
Bardzo proszę, pan rzecznik.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja chciałbym w pełni potwierdzić słowa pana posła Skuteckiego. Ustęp trzeci trzeba czytać w całości z artykułem 34 mówiącym o prawo dodatkowej opieki pielęgnacyjnej. I faktycznie jest tak, że obecnie szpitale nie mają obowiązku zapewnienia jakichś szczególnych warunków, w tym w szczególności łóżka, i do Biura Rzecznika Praw Pacjenta nie wpływają z tego tytułu ani jakiekolwiek skargi, jak również w orzecznictwie sądów administracyjnych ten przepis nie jest odczytywany w ten sposób, że szpital miałby mieć jakikolwiek obowiązek.
Dziękuję bardzo. Czyli wszystko jest jasne. W takim razie, czy trzeba przyjąć? W takim razie, czyli koniec dyskusji na ten temat, tak? Czyli przeprowadzamy głosowanie. Kto w takim razie jest za tym, aby uznać tę poprawkę, czyli w artykule pierwszym, punkt 2, litera B nadać brzmienie poprawce, albo co poprawce drugiej? Nie. Poprawka. Dodaje się ustęp brzmieniu przepisu ustęp 1 nie stosuje się w przypadku dodatkowej opieki pielęgnacyjnej, o której mowa w artykule 34 ustęp 3.
6 głosów za.
<laughs> Właśnie.
Jednogłośnie, pani przewodnicząca. 6 głosów za.
Dziękuję bardzo. Czyli w takim razie teraz jest artykuł 2. Ustawa wchodzi w życie. Proszę bardzo.
Celem doprecyzowania oczywiście przyjęliśmy poprawkę dalej idącą. Rozumiem, że pan poseł jakby już wycofuje się ze swojej propozycji. Okej, dobra, dziękuję.
A ja też tak zrozumiałam, przepraszam, że nie dopowiedziałam tego, ale widzę, bośmy się porozumieli. Czyli w tej chwili jeszcze przeczytam artykuł 2. Ustawa wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia. Czy ktoś jest przeciw? Nie widzę. Za wejściem w życie. Wobec tego uznaję, że artykuł 2 został przyjęty. Czyli w takim razie całość ustawy o zmianie ustawy o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta według dzisiejszej dyskusji i głosowania. Czy ktoś jest przeciw? Nie widzę, czyli rozumiem, że całość tej ustawy została przyjęta. Dziękuję bardzo. A zamykam posiedzenie. Dziękuję bardzo. Rzadko prowadzę to.